Wystarczy dotknięcie, aby osiągnąć perfekcję, a jedno popchnięcie dzieli cię od niezrównanej precyzji. Przedstawiamy Paradice 16. Ma bardzo szeroki otwór wsadowy dostosowany do najróżniejszych rozmiarów. Składniki mieszczą się w nim w całości bez dodatkowego przygotowania. Odkryj wyjątkowo łatwe krojenie w kostkę i obieranie. Za jednym naciśnięciem uzyskasz bardziej równomierne kostki. Krój w kostkę, siekaj, krój w plasterki, mieszaj, szatkuj, przygotowuj frytki i wyrabiaj ciasto. Z niezrównaną regularnością dzięki precyzyjnej konstrukcji. Wysoki moment obrotowy poradzi sobie z najtrudniejszymi zadaniami. Konstrukcja odporna na stuknięcia i upadki. Akcesoria oznaczone kolorami usprawniają przygotowywanie posiłków. Można je myć w zmywarce i łatwo przechowywać. Wystarczy dotknięcie, aby osiągnąć mistrzostwo. Dzięki Paradice 16 od Sage.